Czy zasnąłeś, modląc się na różańcu? Ta wiadomość zmieni twoje spojrzenie na to. Wielu wierzących doświadczyło sytuacji, gdy zaczynali modlitwę z gorliwością, a nagle ogarniał ich sen. Jeśli przytrafiło ci się to, wiedz, że nie jesteś sam. I co ważniejsze, może to nie być zwykły przypadek. To, co wydaje się rozproszeniem czy ludzką słabością, może w rzeczywistości mieć głębokie duchowe znaczenie, szczególnie w świetle nauk świętego Ojca Pio. Ojciec Pio, znany z intensywnej pobożności, odmawiając ponad 30 różańców dziennie, rozumiał, że sen podczas modlitwy nie był jedynie oznaką fizycznego zmęczenia. Widział w tym zjawisko pełne symboliki, które mogło wskazywać na walkę duchową lub nawet akt boskiej ochrony. Wyobraź sobie tę scenę. Po wyczerpującym dniu bierzesz różaniec z sercem pełnym wiary. Stopniowo jednak słowa modlitwy mieszają się z nocną ciszą i zasypiasz. Wielu obwinia się za to, jakby zawiedli w swoim zadaniu modlitwy. A co jeśli ten sen był zaproszeniem do czegoś większego? Według Ojca Pio różaniec to potężna duchowa broń, a jak każda cenna broń przyciąga opór. Nagłe zmęczenie podczas modlitwy może być znakiem, że przeciwności starają się cię rozproszyć, lub paradoksalnie, że Bóg strzeże cię w chwili słabości. Może to też być po prostu potrzeba odpoczynku ciała, ale jak to rozróżnić? W kolejnych akapitach odkryjesz trzy duchowe przyczyny snu podczas różańca według mądrości Ojca Pio. Jak rozpoznać? Czy to walka, łaska, czy tylko fizyczne zmęczenie? Praktyczne techniki, by utrzymać skupienie podczas modlitwy inspirowane nawykami świętego. Jeśli kiedykolwiek poczułeś niewytłumaczalny pokój, zasypiając w trakcie różańca, lub jeśli zmęczenie pojawia się właśnie wtedy, gdy decydujesz się modlić, zwróć uwagę. Te znaki mogą być boskimi wiadomościami, a ich zrozumienie może zrewolucjonizować twoją modlitwę. Ojciec Pio mawiał: z różańcem zwyciężymy. Nie postrzegał go jako mechanicznego powtarzania słów, ale jako tarczę i miecz w duchowej walce. Jego własny różaniec, wytarty od dziesiątków lat używania, był tego dowodem. Pod koniec tej refleksji nie tylko zrozumiesz znaczenie snu w modlitwie, ale także nauczysz się przekształcać te chwile w stopnie ku głębszej wierze. Przygotuj się. Twoja duchowa podróż nabierze nowego znaczenia. Niewidzialna moc różańca. Czego Ojciec Pio uczy nas o tej duchowej broni.
Życie świętego Ojca Pio naznaczone było nadprzyrodzonymi zjawiskami, ale jeden element zawsze wyróżniał się na jego drodze – różaniec. W najciemniejszych nocach, gdy walki duchowe przybierały na sile, znajdował siłę w paciorkach różańca, jakby każde zdrowaś Maryjo było tarczą przeciw złu. Ta sama moc jest dostępna dla nas, często w sposób, którego nawet nie dostrzegamy. Czy zdarzyło ci się skończyć różaniec i poczuć pokój, którego nie umiesz wytłumaczyć, lub zobaczyć, jak pozornie nierozwiązywalne problemy układają się w niewytłumaczalny sposób? Ojciec Pio uczył, że to nie przypadek. Każde zdrowaś Maryjo jest jak róża złożona w ręce Maryi, a w zamian ona otula nas swoim opiekuńczym płaszczem. Różaniec to uniwersalne lekarstwo. W konfesjonale ojciec Pio miał niezawodną radę. Odmawiaj różaniec z wiarą, a ujrzysz cuda. Niezależnie od kryzysu rodzinnego, finansowego czy duchowego, rozwiązanie zawsze przechodziło przez tę prostą modlitwę. Jest jednak fascynujący szczegół. Wróg duszy boi się różańca. I właśnie dlatego wielu wierzących mierzy się z rozproszeniami, zmęczeniem lub nagłą sennością, gdy zaczynają go odmawiać. Ojciec Pio objawił, że każde zdrowaś Maryjo wypowiedziane z pobożnością jest jak celny cios przeciw siłom zła. Gdy czujesz niewytłumaczalny opór podczas modlitwy, może to być znak, że toczysz niewidzialną walkę, a sen w niektórych przypadkach jest próbą duchowego sabotażu. Ale uwaga, nie zawsze tak jest. Może to też być ochrona Boża. Bóg pozwalający na odpoczynek jako schronienie, naturalne zmęczenie, ciało domagające się przerwy po intensywnym dniu. Walka duchowa, wróg próbujący przerwać twoją modlitwę. Trzy znaki mocy różańca. Ojciec Pio podkreślał trzy widoczne owoce tej modlitwy. Raz, głęboki pokój, cisza przekraczająca zrozumienie. 2. Namacalne przemiany. Trudne sytuacje rozwiązujące się w zadziwiający sposób. 3. Niewidzialna ochrona. Jak mur wznoszący się przeciw duchowym zagrożeniom. Każda rozważana tajemnica umacnia duszę, cegiełka po cegiełce, budując twierdzę wiary. Choć niektórzy krytykują różaniec za powtarzalność, to właśnie jego siła. Prostota. Zdrowaś Maryjo uwalnia nas, by zanurzyć się w najgłębszych tajemnicach, a tego wróg obawia się najbardziej. Ojciec Pio podsumowywał to tak: różaniec to broń świętych.
A jego własny różaniec, wytarty od używania, był dowodem, że ta broń działa. Jeśli pragniesz silniejszego życia duchowego, zacznij tutaj, z różańcem w dłoni i sercem otwartym na cuda, które może wzbudzić. Sen podczas różańca. Znak słabości czy Bożej łaski? Modlitwa różańcowa jest wyjątkowa. Łączy powtarzane słowa z cichą medytacją, tworząc duchową barierę, która chroni modlącego się z oddaniem. Ale co, gdy zmęczenie pokonuje naszą wolę modlitwy? Co to znaczy? Ojciec Pio, który znał tajemnicę życia duchowego jak nikt inny, uczył, że zasypianie podczas różańca może mieć trzy różne źródła i nie wszystkie są tym, czym się wydają. Sen zmęczonego, gdy ciało prosi o przerwę. Jesteśmy ludźmi. Jeśli dzień był długi, a wyczerpanie dopada cię w połowie modlitwy, nie ma w tym winy. Ciało, świątynia Ducha Świętego, potrzebuje odpoczynku. Ojciec Pio mówił, że ten rodzaj snu przychodzi powoli, po intensywnym dniu i nie niesie niepokoju, tylko naturalną potrzebę regeneracji. Co robić? Nie obwiniaj się. Podziel różaniec na części w ciągu dnia. Módl się w porach, gdy jesteś bardziej przytomny. 2. Sen walki, gdy wróg próbuje przerwać. Różaniec to potężna broń, a wróg o tym wie. Jeśli sen przychodzi ci nagle, nawet gdy nie jesteś fizycznie zmęczony, szczególnie w kluczowych momentach modlitwy, może to być atak duchowy. Ojciec Pio widział w tym paradoksalny znak. Oznacza, że twoja modlitwa jest skuteczna i dlatego napotyka opór. Jak reagować? Bądź jeszcze bardziej wytrwały. Pamiętaj, każde zdrowaś Maryjo to cios w ciemność. 3. Sen ochrony, gdy Bóg cię strzeże. A jeśli sen jest w rzeczywistości schronieniem? Ojciec Pio wyjawił, że czasem Bóg pozwala nam zasnąć, by ochronić nas przed walkami duchowymi, na które nie jesteśmy jeszcze gotowi. Ten sen towarzyszy głęboki pokój w trakcie i po odpoczynku, uczucie odnowy po przebudzeniu, wrażenie, że coś ważnego się wydarzyło, choć nie wiesz co. Co robić? Odpoczywaj bez wyrzutów sumienia jak dziecko w ramionach Ojca. Zaufaj, Maryja okrywa cię swym płaszczem. Mądrość Ojca Pio. Wytrwałość to klucz. Nie ma znaczenia, czy odmówiłeś różaniec z żarliwością, czy zasnąłeś w połowie. Liczy się mak wytrwanie. Każde zdrowaś Maryjo zasiane w sercu wydaje owoce łaski, nawet jeśli ich nie widzimy. Jak mawiał święty, różaniec to broń, wiara, amunicja, a wytrwałość – zwycięstwo. Gdy następnym razem sen dopadnie cię podczas modlitwy, obserwuj. To zmęczenie, walka czy opieka Boga. I pamiętaj, nawet w ciszy odpoczynku Bóg działa.
Jeśli sen zaskoczył cię z różańcem w dłoni, nie lękaj się. To może Maryja mówiąca: odpocznij, dziecko, dziś ja się za ciebie pomodlę. Ojciec Pio pozostawił nam bezcenny dar. Modlitwa nie mierzy się zmęczeniem, lecz wytrwałością. Nawet gdy sen zwycięża podczas różańca, jest w tym boska lekcja i szansa na wzrost w wierze. Praktyczne techniki lepszej modlitwy. Przygotowanie serca do różańca. Przed rozpoczęciem Ojciec Pio zalecał święte otoczenie, cichy kącik ze świecą lub krzyżem, pełna szacunku postawa, siedząc lub klęcząc, trzymając różaniec z oddaniem, początkowa modlitwa. Duchu Święty, prowadź mój umysł i serce. Techniki głębokiej modlitwy. 1. Wizualizuj tajemnicę. Wyobrażaj sobie sceny z życia Jezusa w każdej dziesiątce. 2. Kontemplacyjny rytm. Módl się powoli, jak w rozmowie z przyjacielem. 3. Modlitwa serca. Zsynchronizuj Zdrowaś Maryjo z oddechem. Czas ofiaruj każdą dziesiątkę. W konkretnej intencji. Rodzina, nawrócenia, pokój. Gdy sen jest ludzki, przyjmij z pokorą. Gdy przychodzi fizyczne zmęczenie, to nie porażka, to człowieczeństwo. Ojciec Pio uczył: dziel różaniec na części w ciągu dnia. Módl się w ruchu. Chodź powoli, by zachować skupienie. Wybierz porę, gdy jesteś bardziej przytomny, na przykład wczesnym rankiem. Bóg nie żąda niemożliwego heroizmu, tylko gotowego serca. Gdy sen to walka, wytrwaj z odwagą. Jeśli sen przychodzi nagle, bez fizycznej przyczyny, może to być duchowy atak. W takich chwilach Ojciec Pio działał tak. Modlił się głośno, z mocą, zmieniał pozycję. Wstawał, chodził, żegnał się krzyżem i wzywał: Czty Maryjo, pomóż mi. A wróg drży przed każdym zdrowaś Maryjo. Dlatego próbuje je uciszyć. Gdy sen to łaska, odpocznij w zaufaniu. Czasem sen to boski uścisk. Rozpoznasz go po niewytłumaczalnym pokoju tan w trakcie i po śnie. Duchowym odnowieniu po przebudzeniu. Poczuciu ochrony. Jakby coś niewidzialnego się stało. Ojciec Pio mówił: pozwól się prowadzić jak dziecko na rękach Matki Bożej. Wyzwanie na 7 dni. Naucz się czytać sen w modlitwie. Ojciec Pio zaprasza nas do duchowego ćwiczenia. Odmawiaj różaniec codziennie przez tydzień, obserwując. Kiedy pojawia się sen? Na początku, po konkretnej tajemnicy? Jak mu się objawia? Powoli, nagle? Co czujesz ten po przebudzeniu? Pokój, niepokój? Zanotuj krótko te doświadczenia. Zastosuj strategię, w zależności od źródła snu. Fizyczne zmęczenie. Dostosuj porę lub podziel różaniec. Walka duchowa. Wytrwaj, modląc się głośno. Ochrona Boża. Odpocznij w pokoju, ufając. Bóg Widzi intencję, nie rozproszenie. Podziel się łaską. Ojciec Pio mówił, że łaska mnoży się, gdy się ją dzieli. Jeśli ta nauka cię poruszyła, opowiedz komuś, kto też zmaga się ze snem podczas modlitwy. Ofiaruj różaniec za tych, którzy stracili zapał do modlitwy. Zjednocz się z innymi, acy tworząc łańcuchy różańcowe, jak duchowi żołnierze. Każde Zdrowaś Maryjo to róża, która nigdy nie więdnie, nawet jeśli zasypiasz, gdy ją podlewasz. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia, klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.